Halo? Tak? Słucham? Dobrze, tak, przekażę jej. Do widzenia. Twoja nauczycielka dzwoniła. Macie dzisiaj wolne, bo coś wypadło jej. Jest, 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 jest. No jest. To ja pędzę do góry. Cześć. Cześć. Jest wolne. Uhuhu. Jest, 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 jest. Zaraz będę zwariować ze szczęścia. Au. Córeczko, córeczko, wstań. O nie, nie, nie. Muszę dzwonić na pogotowie. Halo, tutaj Dagmara Niko. Bo moja córka, nie wiem, co jej jest, leży na dworze nieprzytomna. Chyba spadła ze swojego pokoju. To jest ulica Długowska numer 102. Dziękuję. Wypadek, tak? Gdzie ja? Czemu wszystko jest takie w kropki? Mamo? Mamo? Co to ma być? Jakaś krawędzia życia, śmierci? Słyszę. O.